Siema, dzisiaj tryb rozkazujący. Kawkę sobie zrobiłem, także spróbujemy to szybko ogarnąć. Więc tak, ten tryb rozkazujący, no generalnie używamy go w trzech albo w czterech przypadkach, czyli na pewno w drugiej osobie liczby pojedynczej, czyli ty, tak, tak jak po polsku, idź do sklepu, geh ins Geschäft, tak dalej. Potem przy wy w liczbie mnogiej, idźcie do sklepu, geht ins Geschäft. I w formie grzecznościowej w trzeciej osobie liczby mnogiej, gehen Sie ins Geschäft, idźże pan, pani do sklepu, coś w tym stylu. Właśnie czasami też w niektórych gramatykach mówią, że przy my, idźmy do sklepu, gehen wir ins Geschäft, że to też jest imperatyw. No ale w związku z tym, że to jest prosta, liczba mnoga generalnie jest prosta. Problem jest z drugą osobą liczby pojedynczej, to jest tym ty, kiedy zwracamy się do kogoś bezpośrednio. Mu coś rozkazujemy, coś proponujemy, bo tryb rozkazujący to nie znaczy od razu, że rozkazujemy komuś coś, tylko na przykład, że proponujemy coś. Dobra, co robimy z tą drugą osobą liczby pojedynczej? Ważne w tym wszystkim jest to, żeby znać odmianę czasownika. W przypadku czasowników regularnych to nie jest tam wielki problem, czyli tam ich mache, du machst, tak? Czyli w drugiej formie mamy ST. No i zobaczcie, ich mache, du machst, usuwamy, czyli usuwamy to ST i mamy mach, zrób, mach deine Hausaufgabe. I tyle. W przypadku regularnych jest zajebiście proste. W przypadku nieregularnych też, tylko trzeba wiedzieć właśnie, jak on się odmienia. Czyli na przykład mamy czasownik nehmen, brać. Ich nehme, du nimmst, nie? I usuwamy sobie od tego ST i robimy z tego nimm jako weź. Zajebiście proste. Problem pojawia się wtedy, kiedy w nieregularnych następuje tak zwany przegłos, czyli na przykład przegłos to jest taka sytuacja, kiedy w bezokoliczniku mamy samogłoskę, na przykład a, ich fahre, ale potem w drugiej osobie liczby pojedynczej mamy du fährst, czyli z tego a robi się umlaut, tak? To nazywamy przegłosem. Bo w sytuacji, w której mamy taki przegłos, to owszem, usuwamy ST, ale usuwamy także ten przegłos. Czyli na przykład ich fahre, potem druga osoba liczby pojedynczej, du fährst.
I usuwamy umlaut i st, czyli robimy fahr. Tak? Ważne, to nie jest tak, że zawsze tam, gdzie będziemy mieli umlauty, to usuwamy te umlauty, tylko tam, gdzie właśnie następuje ten przegłos, kiedy w trakcie odmiany czasownika pojawia się ten umlaut, czyli na przykład ich fahre, du fährst, fahr, ale na przykład czasownik słyszeć, ich höre, du hörst i już tutaj usuwamy same st, hör. No. Potem mamy kilka czasowników, gdzie oprócz tej końcówki ST, jeśli sobie odmienimy je przez osoby, pojawia się tam także E. Czyli na przykład te, które kończą się na N, M, T, czyli na przykład ich arbeite, du arbeitest i tutaj też usuwamy ST i zostaje nam E, arbeite. Albo öffnen, otwierać, ich öffne, du öffnest i też usuwamy ST i zostaje nam öffne. Takim wyjątkiem jest troszkę, są czasowniki, które kończą się na IG, czyli na przykład beruhige dich, uspokój się, bo mamy przy odmianie mamy ich beruhige mich, du beruhigst dich. Tam nie mamy e, mimo to w trybie rozkazującym dajemy tam e, czyli na przykład beruhige dich, uspokój się. Albo entschuldige, bo tak naprawdę to entschuldige to jest, no właśnie, entschuldige to mówimy jak przepraszam, ale to jest tak naprawdę coś w stylu wybacz mi, tak? To jest tryb rozkazujący. Dobra, potem mamy jeszcze kilka czasowników, które kończą się na s, czyli na przykład lesen. Teraz zobacz, jak się odmienia. Ich lese, du liest. No i tutaj mamy, jak usuniemy st, to zostaje nam li, to nie za bardzo. Usuwamy samo t, czyli zostaje nam lies. Czyli albo na przykład ich esse, du isst. Tutaj też zostawiamy t, tutaj mamy dwie eski, usuwamy samo t. Na sam koniec mamy czasowniki całkowicie nieregularne, których po prostu trzeba się nauczyć, jak to zwykle, czyli czasownik sein, czyli ich bin, du bist, ale mamy w trybie rozkazującym mamy sei. Potem mamy haben, ich habe, du hast, ale mamy habe albo hab. Tutaj właśnie przy tym b możemy dodać e albo, ale nie musimy. Albo na przykład czasownik werden zostać. Ich werde, du wirst, ale będzie werde. Albo werd. Tutaj też jakby przy końcówkach b i d możemy dodać e, czasami brzmi to lepiej, ale nie musimy. I to jest cały tryb rozkazujący w drugiej osobie liczby pojedynczej.
Druga osoba liczby mnogiej, czyli wy, banalnie prosta, czyli znowu odmiany, czyli na przykład z tym machen. Ich mache, du machst, er, sie, es macht, wir machen, ihr macht. Wy robicie. Tryb rozkazujący tworzymy poprzez, likwidujemy ten ihr po prostu i zostawiamy formę czasownika taka, jaka jest, czyli macht, na przykład eure Hausaufgaben, zróbcie wasze prace domowe. To jest spoko. I ta trzecia osoba liczby mnogiej, ta forma grzecznościowa, czyli kiedy, no właśnie nie każemy, tylko proponujemy grzecznościowo, czyli panu, pani, albo, powinna być odwrotna kolejność, pani i panu, albo państwu, czyli na przykład, to brzmi, w polsku jak się to tłumaczy, na polskie jak się tłumaczy, brzmi to strasznie dziwne. Idźże pan prosto 100 metrów prosto, tak? Gehen Sie geradeaus. Teraz zobaczcie, czyli znowu odmiana czasownika. Ich gehe, du gehst, er, sie, es geht. Wir gehen, sie gehen. Nie, wir gehen, ihr geht, sie gehen. Czyli bierzemy sobie tą formę czasownika. Usuwamy, nic nie usuwamy, odwracamy po prostu. Zamiast sie gehen robimy gehen sie geradeaus i no i to wszystko. I tutaj rzeczywiście nieregularny w trzeciej osobie liczby mnogiej jest czasownik oczywiście. Jak zwykle sein jest chyba wszędzie nieregularny. Czyli ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, ale tutaj damy seien Sie. Seien Sie, Boże, teraz może jakiś przykład, bądźcie, co można wymyśleć? Seien Sie geduldig, tak? Bądźcie pan, pani albo państwo cierpliwi. Dobra, to wszystko. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Na razie, hej.